W Zgorzelcu niespodzianką pachniało tylko po pierwszej wygranej przez gości kwarcie. Reprymenda trenera Andrija Urlepa odmieniła Turów. Gospodarze nie tylko odrobili 8 punktów straty, ale jeszcze przed przerwą objęli 10-punktowe prowadzenie.
27-11 druga kwarta, także na pewno musimy kontynuować taką obronę i myślę, że ten mecz wygramy.
Zmiana stron potwierdziła ten scenariusz. Z gości uchodziło powietrze, a zgorzelczanie czarowali publiczność efektownymi akcjami. Na dodatek powiększali przewagę, która wynosiła nawet 20 punktów.
Już taka przewaga kilkunastopunktowa niestety na terenie tak silnego rywala ciężko odrobić.
No i niespodzianki faktycznie nie było. Turów pokonał Stal 89-74. W Warszawie AZS Koszalin lepszy od Polonii Azbud. Do cennego zwycięstwa nad bezpośrednim rywalem w tabeli poprowadził akademików z Pomorza duet Dante Swanson i Igor Milicić. Amerykanin i Chorwat zdobyli po 22 punkty, a AZS wygrał z czarnymi koszulami 82-73, przerywając tym samym trzymeczową zwycięską serię gospodarzy. To nie był też udany dzień dla Polonii 2011, która przegrała we Włocławku. W Słupsku czarni lepsi od Beniaminka z Sopotu. Atut swojego boiska wykorzystała Polpharma. W Kołobrzegu zwycięski debiut w roli trenera PBG Basket Poznań zaliczył Dejan Mijatović. Jutro, na koniec 14. kolejki, lider z Gdyni zagra ze Zniczem Jarosław. Bez względu na wynik tego meczu mistrz pozostanie liderem tabeli. Na kolejnych miejscach także bez zmian. Drugi Anwil, trzecia Polpharma. Czerwoną latarnią ligi pozostaje Sportino.